Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. I następny filmik teraz z gołąbkami, z fabrami. Czarne będą szymle jakieś. Tam parę Janssenów będzie niebieskich, niebieskich białolotów. Coś tam będzie też z Mulemansa. Tu mamy, zaczniemy samiczki od numeru dwadzieścia osiem. Czarna cała. Bardzo fajna, ładna samiczka. Oko glazerek. Numer dwadzieścia osiem, pierwsza samiczka. Druga jest tygryska. Numer będzie miała dwadzieścia dziewięć. To jest super samiczka. Późna młoda to jest samiczka też. No nie taka bardzo późna, ale no dość późnawa, jeszcze ma cztery lotki do zrzucenia. Numer dwadzieścia dziewięć. Następna czarna cała. Numer trzydzieści. To są wszystkie też młode gołębie, dwudziesty trzeci rok. Numer trzydzieści jeden. Tylko ma na, na głowie trochę pstrego. A już ostatnią lotkę rzuca. Numer trzydzieści jeden. trzydzieści dwa, cała czarna. Oni będą fajne samczyki, takie duże. Można fajnie sobie tutaj poskładać ich. Tu mamy trzydzieści, numer trzydzieści trzy. Cała czarna. trzydzieści cztery. Piękna samiczka, fajna w ręce, idealna. trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Też cała czarna. Super. trzydzieści sześć. Czarna, białe lota. trzydzieści siedem, też czarna z białymi lotami. Jeszcze raz sprawdzimy. Tak jest, trzydzieści siedem. trzydzieści osiem. Też czarna, białe lota. Trzy lotki do rzucenia. Tu jest późna młoda. To jest nie wiadomo, czy to będzie samczyk, czy samiczka, bo to jest późne. Jeszcze nic nie, jeszcze się mocno pierzy. I tutaj następne też, co się bardzo mocno pierzy. Tutaj to będzie samiczka, ale bardzo mocno się pierzy. Ona ma numer czterdzieści.
czterdzieści jeden. Widzimy, tak jest. Biała głowa. To jest samiczka bardzo ładna. czterdzieści jeden numer. czterdzieści dwa cała czarna. Oko bardzo ładne, glazerek. czterdzieści trzy czarna. Dwie lotki do rzucenia, trzy. czterdzieści cztery cała czarna. Też cała czarna, też rozpierzona dość mocno. Gruba samica będzie. czterdzieści pięć numer. czterdzieści sześć czarna. czterdzieści siedem biała głowa. Też fajna duża samica będzie. Numer czterdzieści siedem. czterdzieści osiem z białą głową. Piękna samica. Ładna na plecach, też takie białe ma fajne. Tu następna też taka tygryska. Bardzo ładna też. Bielutkie oko. Numer czterdzieści dziewięć. Numer pięćdziesiąt. Czarna, lekko tam białe lotko. Ale rozpierzona mocno. pięćdziesiąt jeden. Czarno z białym, jeden skrzydle białe piórka. pięćdziesiąt dwa. Szymelka, jaśniutka. Też późna samiczka jest. Ona ma jeszcze dwa, cztery, sześć lotek. Numer pięćdziesiąt dwa. I pięćdziesiąt trzy andaluska, taka andaluzowata. Piękna samica. Idealnie ułożona. Super. Bardzo ładna samiczka. Numer pięćdziesiąt trzy. I za chwilę, za chwilę będą samczyki.
Teraz samczyki. Tu jest samczyk taki czarny, pstry. Są dwa jednakowe samczyki. Jednego tylko pokazuję. Drugi jest identyczny. Także nie będę pokazywał, bo to są identyczne dwa gołębie. Były trzy, jeden zostaje u mnie, a dwa będą do sprzedaży. Bardzo ładnie zbudowane, super, naprawdę gołąbki, bardzo ładne. On ma numer, on ma numer sześćdziesiąt, dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć ma numer. trzydzieści jest samczyk z białą głową. Tutaj też naprawdę można fajne pary z nich złożyć, z tych młodych można sobie uchować. Super gołębie, bardzo ładne są gołębie. Ładnie zbudowane, super. Niektóre są troszkę większe. Ten jest czarny, takie pasy ma po sobie. A to będzie samior, piękny będzie. Bajka sam. On ma numer trzydzieści jeden. trzydzieści dwa, cały czarny. A gruby gołąb będzie. Bardzo ładny. Numer trzydzieści dwa. Numer trzydzieści trzy. Leciutki gołąb. Super. Też później młody, piękna głowa. Numer trzydzieści cztery. Też będzie gruby gołąb. trzydzieści pięć w jednym skrzydle biała lotka. Numer trzydzieści pięć. trzydzieści sześć, też białolotek. Też super, o, bardzo ładny. No, dość, ten jest dość duży gołąb. Piękny. trzydzieści siedem, cały czarny. Czarny z białe lotka. Też gruby gołąb będzie. trzydzieści osiem. trzydzieści dziewięć, cały czarny. Też będzie kawał gołębia. Pięknie. trzydzieści dziewięć i czterdzieści. Taki tygrysowaty. Numer czterdzieści. Jest pierzy, będzie też bardzo ładny. Następny tygrys. Piękny gołąb. Biały, zielony. Super.
Czarny z białymi lotkami. Bardzo ładny samczyk. Tygrys z numerem czterdzieści trzy. Gruby gołąb też będzie. czterdzieści cztery też taki tygrys. Też grubachny gołąb. czterdzieści pięć czarny. A ma jakieś po jednym piórku białym. Ale proszę, grubachny gołąb, bardzo ładny. czterdzieści sześć czarny. czterdzieści siedem czarny, bardzo też fajny gołąb. Leciutki. Miękkie skrzydełko, eleganckie. Naprawdę fajny. czterdzieści osiem. A to podobne na samiczkę będzie na czterdzieści osiem, ale no, jak mówię, nie wszystkie można dobrze rozpoznać. Ale jak będzie samica, to będzie petarda. czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, samczyk, pięćdziesiąt. Jest samczyk taki tygrys, to bardzo ładny też. Bardzo ładne te tygrysy, jak się spierzą, to będą super. Mać miały, tu są ładne, grube. A tu jest samior, tu jest samczyk. Czarny, białolotka, duży gołąb. Ten jest naprawdę duży gołąb. Piękny samiec. On wygląda, jakby miał ze trzy lata. Piękne oko, duże. Fajne takie centki koło oczu. O, bardzo ładny samczyk. On miał, on miał numer pięćdziesiąt jeden. Piękny samczyk. Tu jest szpak z numerem pięćdziesiąt dwa. Też będzie gruby samczyk. pięćdziesiąt trzy, taki andaluzowaty.
Numer pięćdziesiąt trzy. To by były na razie wszystkie z tych czarnych samczyków. Zaraz tam jeszcze będą niebieskie, jakieś tam płowe, z tych mazanych Jansseny i, i Mulemansa jeszcze. Zaraz pokażemy. No teraz będzie, będą tutaj samiczki. Będą z yy, Mulemansa i z Janssena. Tutaj mamy samiczkę płową. Późna młoda. Tam jej brat też gdzieś jest. Ona jest późna młoda, ale piękna samiczka będzie gruba, jak się spierzy. Ona ma numer pięćdziesiąt cztery. Następna jest szali samiczka z numerem pięćdziesiąt pięć. Bardzo ładna samiczka też. Super ułożona. pięćdziesiąt sześć. Też szali. Tak samo bardzo ładna. pięćdziesiąt siedem, taka łuskowana. Będzie też super samiczka. To jest z tej rodziny tych łuskowanych. Gruba samica będzie naprawdę. Bardzo ładna. Ona ma numer pięćdziesiąt siedem. I teraz Mulemanski pięćdziesiąt osiem. Bielutki dziób, bardzo fajna samiczka. Stra mocno, lekko mazana. Numer pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt dziewięć. Też taka sama jak tamta. Tylko mówię, no można się pomylić, to późne gołębie. No, że, że można pomylić płeć. To jest następna, rozpierzona bardzo jest, ale też fajna. Ona ma numer sześćdziesiąt. sześćdziesiąt jeden. Piękna. Duża jak będzie samiczka, to będzie, no ale samica będzie, samica. Naprawdę bardzo ładna. sześćdziesiąt jeden. sześćdziesiąt dwa niebieska. Też piękna samiczka. Bardzo ładna samica będzie. Młody gołąb, kurczę. sześćdziesiąt trzy. Mazana mocno mulemansów. Piękna. Numer sześćdziesiąt trzy. Bardzo ładna.
Nakrapiana. Proszę, jak stara samica. Tak jak stara, piękna, jaśniutka. sześćdziesiąt cztery numer. sześćdziesiąt pięć, będzie szali, szali mazana. Też piękna samica. Bardzo ładne oko, bielutkie. Super samica. sześćdziesiąt sześć. Jest szali niebieska. A jest druga samica. Oko białe prawie, piękne oko. sześćdziesiąt siedem. Taka szali białolotka. Numer sześćdziesiąt siedem. I sześćdziesiąt osiem. Mazana białolotka. Biały dziób. Też przepiękna samiczka. Bardzo ładny. Szali mazana. Teraz jeszcze będą samczyki. Jeszcze parę samczyków teraz będzie z tych, z tych gołębi też co teraz będzie te samiczki. I tutaj mamy <clears throat> samczyka z numerem pięćdziesiąt cztery. A jest też z tych Mulemansów. Bardzo fajny samiec. Super budowa elegancka. pięćdziesiąt cztery samczyk, samczyk z Mulemans. pięćdziesiąt pięć. Też bajka gołąbek. Proszę zobaczyć. Młody gołąb. pięćdziesiąt pięć. I tutaj mamy z numerem pięćdziesiąt sześć. Niebieski z białym lotkiem. To już jest gołąb nie z Mulemansów, to jest już Jansenów gołąb. Bardzo ładny gołąb też. pięćdziesiąt siedem płowy. Z gniazda od tamtej samiczki płowej. Piękny gołąb. Duży gołąb będzie. On ma numer pięćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt osiem. Będzie szali mazany.
Super samczyk. Numer pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt dziewięć. Niebieski białolot z białym dziobem. Ale piękny gołąb. Bardzo ładny. On ma numer pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Jaśniutki. Bardzo ładny samczyk. To jest następny. Też z białym dziobem. Piękny samczyk. I też bardzo ładnie ułożony. Szali z białymi nitkami z numerem sześćdziesiąt dwa. sześćdziesiąt trzy szali mazany. Też grubany gołąb. Piękny, duży gołąb będzie. On jest numerem sześćdziesiąt trzy. sześćdziesiąt cztery. Jasny, <clears throat> nakrapiany, też białolotka. Piękny gołąb, super. pięćdziesiąt cztery numer. sześćdziesiąt cztery, przepraszam. I łuskowany, sześćdziesiąt pięć. Samczyk. Może być para, tam była samiczka na początku. Może być do niego samiczka. Super, super para by była. One są z innych gołębi, także można spokojnie wynik złączyć. On ma numer sześćdziesiąt pięć. I tu jest następny. Też taki jaśniutki, ale piękne oko ma. Piękny, bielutkie oko, gruby dziób. Super samiec. Bardzo ładny samiec. On jest numerem sześćdziesiąt sześć. Piękny samczyk będzie. sześćdziesiąt siedem. Późny, młody. On jest na starej obrączce. Późny, młody, ale będzie kapitalny samiec będzie. Piękną maść. Bardzo fajny gołębi jest. On jest na starej obrączce, ma numer sześćdziesiąt siedem. I to by były wszystkie gołąbki na tych filmikach. Jeszcze w późniejszym czasie będzie tam parę sztuk starszych gołębi do sprzedaży. Ale to już tam, jak się dobrze spierzą, dopiero coś tam będziemy puszczać. Na tych filmikach mamy wszystko. Życzę wszystkiego dobrego i dziękuję i do usłyszenia.